Move forward! Get ready, men! Get down!
Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Denzi, o Boże, jak to było gówniane przywitanie. Nie no, ale siema, z tej strony Denzi i widzimy się... Witam w kolejnym odcinku, zagrajmy w Battlefield 1, to jest już chyba... O Boże. Czwarty odcinek? I to jest ostatni, jaki nagrywam dzisiaj. Sobie muszę zrobić przerwę te kilka dni z tym BF-em, bo 2 dni z rzędu nagrywania. Po 4 odcinki, bo jak pewnie wszyscy już wiedzą, ci co mieli wiedzieć. <laughs> No, że mi się coś zepsuło. Już nie będę tłumaczył po raz kolejny. Tak to jest, jak się dopiero zaczyna. Znaczy to nie jest w sumie pierwszy kanał. Pierwszy kanał, jaki miałem, to <laughs> robiłem, jak jeszcze miałem 12 lat. To był dramat, bo miałem tam 500 subów i po 100 wyświetleń na odcinek. Tylko że co? W większości się tam śmiali ze mnie. <laughs> No ale co? Głupi byłem, miałem 12 lat. I już wtedy bardzo lubiłem gadać podczas grania. Chciałem nagrywać. To nie jest tak, że nagle mnie coś wzięło. I w sumie ten kanał jest po to, żeby dać komuś frajdy. Jeżeli komuś się spodoba ten content i to, jak opowiadam i o czym gadam na tych odcinkach. Jak i żeby zadowolić moją chęć do komentowania wszystkiego, co robię i gadania o wszystkim, o czym chcę. Mam nawet pomysły na kolejne 2 kanały, które na pewno w przyszłości zrealizuję, bo tak jak mówiłem, lubię gadać. I dzisiaj chciałbym wam polecić wszystkim fanom Skyrima modyfikację. Jeżeli ktoś potrzebuje i zagrać sobie, przypomnieć tą grę na kompletnie nowych zasadach, ponieważ mówię o modyfikacji Enderal. Może być to problem dla kogoś, bo Enderal jest w pełni po niemiecku bądź angielsku, z tego co ogarniam. Ja mam po angielsku. Ale naprawdę warto. Mod jest świetnie zrobiony. Na razie jedyny taki, który stworzył cały oddzielny launcher i tak dalej. Chciałbym nagrać tą grę i w sumie mogę, jak skończymy Battlefielda, mogę zrobić kilka odcinków z Enderala.
Żeby pochodzić po tym świecie, pokazać mniej więcej tą modyfikację, przedstawić ją, jak ona działa, co ona zmienia, bo to jest kompletnie inna historia na silniku Skyrima. Jest ona dostępna za darmo na Steamie i naprawdę polecam. Wiem, że miało wyjść tłumaczenie, no ale coś z tym tłumaczeniem im nie idzie. Ostatnio jak czytałem coś na temat tego tłumaczenia, bo chciałem pobrać, to co? To oni chcą bardzo dubbing zrobić, czy coś takiego i dopiero jak skończą dubbing, to wtedy opublikują. Co trochę się zawiodłem, bo ja wolę angielską wersję z polskimi napisami. No ale no co, nie można mieć wszystkiego. Tak więc nie na dniach, ale niedługo pojawi się jakiś odcinek przedstawiający tą modyfikację. Mogę nawet... Zrobiłbym strasznie z niej serię, no ale jest taki problem, że ta gra strasznie w pewnych momentach ma takie spadki FPS-ów. Więc no, trochę, trochę szkoda. Chyba że spróbuję to jakoś ogarnąć i jak się uda, to pojawi się z tego seria, ale też nie chcę, bo tak nie wiem, ile odcinków by z tego wyszło. Ja chcę też robić odcinki po pół godziny max. Nie wiem, no ja zobaczę, jeszcze się zastanowię. Aktualnie w nią gram i mówię, jest naprawdę fajnie. Wszystko totalnie jest inne i tak dalej. Dobra, musimy naprawić pojazd. Już odbiegłem od tematu, gramy w BF-a, a gadamy o modyfikacji do Skyrima. No i właśnie to jest powód, dla którego chciałem nagrywać, bo teraz nie mówię, że nie miałem z kim o tym gadać, ale mogę się teraz dzielić z tym z każdym, kto zobaczy ten odcinek i to jest fajne według mnie. Dobra, jedziemy dalej. No i modyfikacja też do tego Skyrima jest bezpłatna. Jedyne co jest wymagane, to żeby mieć chyba kupionego Skyrima na danym koncie. I to jest chyba jedyny wymóg, żeby zagrać. Ale warto. Świetny jest soundtrack. Naprawdę, to trzeba pokazać, żeby wiedzieć.
Po drugiej stronie tego wzgórza
Wiele ras nie ma, które są dostępne w Skyrimie, no bo to jest totalnie inna gra. Są tylko rasy takie bardziej realistyczne. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wiadomo, magia jest i tak dalej, ale levelowanie też jest inne. Nie ma, że walczysz bronią dwuręczną, to ci wzrasta broń dwuręczna i potem levelujesz. Tylko
rejon koncentracji wojsk.
odkrywasz lokację, zabijasz, dostajesz expa i wtedy wbijasz level i dopiero rozdajesz punkty.
Zaskoczyć wszystkich.
I to jeszcze za pomocą książek.
Mamy element zaskoczenia. Jeśli zaatakujemy ich szybko i damy im popalić, możemy wywalczyć przewagę.
Nie zatrzymuj się, nie pozwól, żeby się pozbierali. To może się nie zorientują, że jesteśmy sami.
Dobra, dobra. Gdzie on jest? Tam gdzieś.
Wywal im, McManus!
Dobra. Z tego co wiem, dowiedziałem się oglądając <laughs> pewnego youtubera, którego sponsorował World of Tanks. I od niego się dowiedziałem, nie powiem kto to, bo po co. Może ktoś będzie wiedział. Że jak się ma czołg, to najlepiej jest obrywać w przód niż w bok. I to chyba prawda, ja w to wierzę. Nie. Myślałem, że to jest niezniszczalny. I co to jest? Światło takie, co tak świeci. <laughs> Fajnie by to wybuchło. Dobra, szybko się zregenerujemy. Patrzcie, jaki odważny człowiek przed nami.
Możemy jechać.
Dobra. Ktoś tu jeszcze jest?
Atakuj to działo!
A, tu jest działo.
Już po nich! Nowy cel!
Parararirarara. O, tam był. O, zabiłem.
Musimy puścić z dymem wszystkie szwabskie czołgi, co do jednego!
Dobra, tak jest, kapitanie. Właśnie, jakbym wiedział, gdzie są te czołgi. Uuu. A myślałem, że za pierwszym razem go zabiłem. A ja rozwaliłem. Bo jakbyście mi mówili, gdzie są te czołgi mniej więcej. Bo to bym był wdzięczny. Bo ja dostaję z kilku stron. I nie mogę się doracać do tyłu, tak jak w czołgach na przykład z Battlefielda 4. Dobra, ile mam się nawalać? Ugh. Mnie bije. Dobra. No nie, no rzucają te granaty. No weźcie się. Nie mogę się uleczyć. A kolejne. Przeciwpancerne, dobra. Mam nadzieję, że zdążę się zregenerować chociaż raz.
O właśnie. Zapomniałem, że... O kurde, prują do nas. Że jak wyjdziemy z czołgu, to jest szybciej ogólnie naprawianie tego czołgu. Ale fajnie, że dali dwie możliwości. W środku wolniej, na zewnątrz szybciej, ale mniej, bardziej niebezpiecznie.
Nadciąga grupa wrogów! Gaz do dechy i główną drogą prosto do Capri! Właśnie stamtąd nadciągną. Edwards, znajdź jakąś pozycję, z której będziemy mogli ich ostrzelać, kiedy się pojawią.
Dobra, ale oni chyba stamtąd, tak? Tak mi się wydaje. To nie wiem. Podjadę do nich po prostu. Co ja mam, gdzie, jak ja mam się ustawić, jak ja się nie znam. Nie no dobra. O, jadą. Okej. <laughs> Tego się nie spodziewałem. Trochę wyżej. Ty prawie. Co to tak skrzypło? To było w grze? Czy to mój kręgosłup? Czy to moja wyimaginowana coś? A, kominął. Dobra, zeza mam. Dobra, pojazd zniszczony. Trzeba gonić to małe ustrojstwo. Ono jest fajne, bo szybkie, ale wolne, nie? Coś za coś. Czy ten pocisk się odbił ode mnie?
Wykończony!
A nie lubię w sumie celowania. Celowanie jest dla mnie nie. <laughs> O, dobry. Nie chciałem się wtedy rozjechać, sam mi wszedłeś pod... Jak to było? Kolczatka? To nie jest kolczatka. Gąsienica! O, dokładnie. O nie, o nie, o nie, o nie. B, B, B. Daj mi chwilę. Dobra, broń się mnie. Animacje są naprawdę ładne w tej grze. Jeżeli chodzi o wchodzenie na przykład do tego pojazdu. Ogólnie ładna jest ta gra. Powiem wam, nie każdy może wiedzieć, jakie to jest uczucie. Bo jest dużo osób, które grają tylko na ultra, ale jest też dużo osób, które całe życie grało...
To natarcie mogło być silniejsze. Spodziewam się kolejnego.
Obejrzało.
Osoby, które całe życie grały na low, bądź na średnich ustawieniach graficznych i nagle w pewnym momencie, tak jak ja mam taki przeskok na wszystko na ultra, nie? Tak jak ja teraz. Bo na razie wszystkie gry, jakie mam, wszystkie działają co najmniej na ultra. <laughs> Nie no, ogólnie większość gier, jakie aktualnie posiadam, są na ultra. Przynajmniej wszystkie, jakie, powiedzmy to inaczej, wszystkie, jakie testowałem i jakie posiadam, są na ultra.
Nie zatrzymuj się! McManus! Pewne strzały, pocisk.
Zobaczymy, jak potem będzie. No, ale to jest takie super uczucie, powiem wam. Dobra, rozwalony, szybko naprawię. No więc osoby, które ciągle tak miały w taką sytuację jak ja, to naprawdę wiedzą, o co mi chodzi. I ja ten komputer mam od kilku dni. I nie wiem, ktoś... Ja zobaczę jakąś grę, ona już będzie starsza, ale ona będzie mi działała na ultra. W najwyższej rozdzielczości, jaką mogę, czyli 1980p, bo tak. Taka jest optymalna, nie ma po co większej dawać. To jest... Będę się tak jarał takimi rzeczami na razie. Pewnie kiedyś mi przejdzie to. No ale to jak mówię, ja zawsze jestem typ średnie niskie. I 60 FPS-ów max, albo 30 nawet.
Nie czas na kawę i ciastka! Ognia!
Pamiętam, jak jeszcze <laughs> miałem komputer, taki bardzo stary, 500 MB RAM. <laughs> I chciałem sobie Skyrima zagrać. Nie miałem wtedy też pieniędzy, no i nie będę ukrywał, chciałem sobie go skrakować. Wtedy w ogóle nawet nie wiedziałem, że to jest nielegalne. I tak dalej. No i wtedy dopiero ogarnąłem, że no, coś takiego jak wymagania sprzętowe. Chociaż nie wiem, to był Skyrim czy nie? Ja już nie pamiętam, to było dawno temu. A może to była jakaś inna gra.
Ta bocznica nadaje się do prowadzenia obrony. Zostajemy tu.
Aha, jeszcze coś będzie, dobra. Skoro tak to... Co się stało? <clears throat> No, to taka śmieszna sytuacja. Nie no, co oni się tak ten... Przysrali, że coś wolno robię, ty. Nie wiem, to poczekam.
Musimy zniszczyć wszystkie szkockie czołgi.
No ale nie ma nikogo.
No, może się gdzieś tu skitrał na plecach. Zobaczę. A teraz wszystko w legal. Znaczy nie mówię, że wcześniej też tak nie było, to po prostu wtedy nie wiedziałem. No ale teraz mogę sobie pozwolić na kupywanie wszystkich gier i nie martwić się o to, że mi nie pójdą, bo pójdą pójść. Ale jak będą działać, to jest inna kwestia.
Uważaj na pojazdy pancerne!
Nie no, tu nic nie ma. Chyba że to mam jeszcze zniszczyć. Czy coś. Albo te działo? No nie. Czy ktoś wie, co ja mam zrobić? Bo mówiłem o wszystkich pojazdach pancernych, a tutaj nic nie ma. Ciekawe. Mogę wjechać po tym, czy muszę... Nie mogę, dobra. To jest zniszczone. Nie, może mam jechać dalej, ja nie ogarniam po prostu. Zobaczymy. Jest to jakaś mapa? Nie ma. Chyba. Nie wiem, pojadę do przodu. Może po prostu muszę jechać dalej, a ja nie ogarnąłem. Nie, no to się mapa kończy zaraz, no.
Musimy utrzymać tę bocznicę, bez względu na wszystko!
No nie mówcie mi, że ja będę musiał robić cięcie i dograć. No dokładnie, no chyba tak będę musiał zrobić. Zresetować poziom. To jest drugi raz, jak robię tą misję. I już za drugim razem się coś zbagowało. To nic. To ja w tym momencie robię cięcie. Znaczy będę nagrywał dalej, nie? Ale poszukam, czy coś tu się stało. Znaczy, czy coś tu jeszcze jest do zniszczenia. I jak będzie, to... Jak nie będzie, to zrestartuję tam ten konkretny... Ten... A tu jest, dobra. On po prostu nie mógł się ruszać. Lol.
Dokładnie! Rozwal Na kawałki! Cel zlikwidowany!
Serio, ja że tutaj tak siedział, jak go szukałem.
To jej zasługa. Następny postój,
<laughs>
Sierżancie?
Dobra.
Edwards, w drogę! O nie, żadnego umierania! Niedoczekanie! Nic mi nie jest, chłopcy. Po prostu zmęczyła mnie ta cała zabawa.
No, potem miałem taki komputer już średni. Kupiony tak zwany gotowiec. Czyli wiadomo, dobry procesor na przykład, ale już gorzej z kartą graficzną. Jeszcze najgorzej, że mi się spaliła. To już w ogóle musiałem wymienić na jeszcze gorszą, bo wtedy się jeszcze nikt nie znał. W sensie ja się nie znałem kompletnie, na tym byłem nowy, że tak powiem. Wiedziałem, że tylko jak uruchomić gry. <laughs>
Jesteś cały, Edwards?
Szczerze, oni tak wbiegają do tego czołgu i walczą przeciwko, że to wygląda, jakby nie była wojna, tylko <laughs> wbijamy się do czołgu i kradniemy złom i uciekamy. Że tak wyglądał ten gość ostatni, który tak wbiegł. Tak się rozglądał, jakby co by tu zabrać ze sobą. Czy my gdzieś tego nie widzieliśmy? Tak, to było na początku. Czyli, że to już koniec, o. Nawet nie ogarnąłem, kiedy to się skończyło.
I co teraz robimy? Kierowca. Pójdziemy.
Czy nie zawracają? Chyba tak. Na to wychodzi. Nie, idą dalej. Aha, dobra, to jest tył. Dużo czołgów, dużo kasy.
Jestem ciekaw, ten Edwards dożył końca wojny, w sensie... Czy coś? Czy żył sobie już później do starości? To nie jest powiedziane, szkoda. Przynajmniej ja nie zauważyłem poprzez poprzedniego nagrywania. Czy coś tu jeszcze powiedzą w ogóle? Bo to już na pewno zaraz zbliża się koniec odcinka. Więc... Halo, halo. No i to jest podsumowanie, jak nam poszło. Jak widać, jestem gównem. Nie wiem, co to są w ogóle. Podręczniki. W. Nie chciałoby mi się tego robić. No i właśnie szkoda. Ja bym chciał wiedzieć, czy ten Edwards przeżył. Dobra, więc w następnej... O mój Boże, w następnym odcinku będą latać. Ja nienawidzę latania. Tutaj potem nauka strzelania z tych dział. Potem wodne. I znowu jakieś czołgi chyba. Czy coś? Nie wiem, zobaczymy. Dobra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym będziemy sobie latać. Dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Na razie, cześć.